I tak, towar przyszedł. Szybko sobie zmierzymy przekątne. Masz? Dobra. Dobra. Masz? Dobra. Co do milimetra. Teraz możemy sobie bloczki zrzucić byle gdzie. Nawet na środku. Trzymamy się już tych rogów. Mamy wszystko idealnie wymurowane, także już nie będziemy musieli przekątnych mierzyć. Trzymamy się tych rogów aż do samej góry, tak jak wcześniej wspominałem, nie? Tego sobie z tej strony spiłuję. Zaraz powiem, o co chodzi. Chodzi o to, że mamy bloczki na pióropust, prawda? Także z jednej strony wystawałyby pióra. W tamtą stronę wyjdzie ta strona, także nie muszę nic piłować. Lecimy. Pierwszy bloczek. Niwelatorem sobie sprawdziliśmy. Jeszcze kontrolę zrobiliśmy, także jest bajeczka.
Jak każdy.
Co?
Jak każdy.
No. Jak niemiecki turysta wygląda. Dobra. I teraz tak. Kładziemy bloczka. Mierzyliśmy przekątne, także pilnuje się tego, prawda? Pilnuje się tego, ale muszę mieć wysokość dwadzieścia sześć. Odtąd dwadzieścia siedem i pół. Yy, gdzie ja młotek zostawiłem? Na, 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 na. My używamy normalnych młotków. Wiem, że producenci zalecają gumowe, ale my używamy zwykłych. Bloczkowi nic się nie dzieje. Już kiedyś pokazywałem, naprawdę można trzepnąć tego bloczka i nic mu nie będzie. Dobra. Teraz to najważniejsze jest pionik, prawda?
Pionik nas interesuje. Tutaj pionik. O. Teraz go do tego. Pionik mamy. Tutaj go schowam troszkę. Pionik jest. Tutaj poziomik by się przydał. Delikatne uderzenia i, i będzie dobrze. Mierzymy sobie stąd. Tarara, ta, ta. dwadzieścia sześć i pół. Jeszcze go troszkę w dół. Tarara. To najważniejsze. Cztery bloczki teraz. Dobra. Jeszcze w tą stronę. Trochę przesadziłem z tą zaprawą. <laughs> Co? Ale bo przyzwyczajeni jesteśmy do tych, do betonowych. A tu jednak jest większa powierzchnia i on, dziadyga się tak nie poddaje. Ale i tak bardziej się poddaje tym metalowym młotkiem niż... Ale to jest chwila i wyczujemy temat. Dobra, pionik jest. Teraz go ustawiam. Jest ok, jest alright. dwadzieścia sześć i trzy, jeszcze delikatnie. trzy milimetry. Delikatne uderzenia i zaprawka ucieka. Wychodzi spod bloczka. Tarara. No nie mam gdzie. Dobra, mamy dwadzieścia sześć. Teraz jeszcze kontrola, czy coś tu nam się nie porobiło. Pionik jest. Tu jeszcze go.
Pionik jest, poziom jest. Zabieramy zaprawę. Czujemy. Hopa. Hopa. Do tych pierwszych bloczków też takiej gęstszej zaprawki zrobiliśmy, żeby nam szybciej stanęły, że tak powiem. Teraz już jest masełko. I tak, tutaj w tym miejscu trzeba zrobić coś takiego, żeby nie było zaprawy między dwoma bloczkami, bo nie dosuniecie ich do siebie. Nie dosuniecie. I tak, teraz tak, tutaj. Tutaj samca wkładam i zjeżdżam. Więcej, mniej więcej. O wiele lepiej mi, e, no o wiele lepiej się poddaje bloczek przy młotku metalowym, prawda? Tak jak tutaj mieliśmy gęstą zaprawę, no to zostały jakieś ślady po tym młotku, ale tutaj to dosłownie delikatne stuknięcia. I teraz tak, pilnuję tego, prawda? Tamten jest w pionie, jeżeli trzymają w miarę kąt bloczki, a bloczki gazobetonowe, znaczy, no, gazobetonowe trochę, znaczy no nie trochę, dużo lepiej trzymają wymiary i kąt niż betonowe, ale tak czy siak warto ich skontrolować, czyli pion. Poziom nam wyznacza już yy, sznurek, linię. Nas interesuje pion. Jak widać, pionik jest. Teraz go do sznureczka, do sznureczka i lecimy dalej. Po takim dopchnięciu można jeszcze raz skontrolować. Nic się nie zmieniło. Także aby nam sznurek nie dotykał, nie? Tu jest dosłownie milimetr, nie ma dwóch milimetrów przerwy. I w takim dużym powiększeniu w ścianę no wymurujemy tutaj ten milimetr jakby wciągnięty od roga, prawda? Można sobie coś podkładać, ale z tym podkładaniem to powiem wam jest, jest różnie, nie? Także ja wolę tak i zawsze, zawsze jest dobrze. Yy, ten milimetr to Nic nie wnosi, a tak naprawdę z tej strony bloczki potrafią być, zresztą wam pokażę, pójdziemy wyżej, z tej strony po nawet trzy milimetry różnicy na bloczku, tak? Także na to wpływu nie mamy. Pilnujemy zewnętrznej strony. Dobrze, że nie wieje. I tutaj wyciągamy to. Kamyczki wywalamy, bo nam tylko bałaganu narobią. Dobra. Opa. I siedzi. Gdzie ten młoteczek tutaj? Można tak przejechać. Tu licuję z tym. Tu patrzę, staram się, żeby było równo z poprzednim. To już sam z automatu powinien wyjść jakiś pion, jeżeli bloczki są dokładne, prawda? No i dosuwamy. Kontrola jakości. No i delikatnie w tą stronę. Bajeczka. Dosuwamy. Dzisiaj jeszcze jest super pogoda do murowania, bo w ogóle nie wieje, nie? W ogóle nie wieje. I lecimy dalej.